Cześć, witam wszystkich przystojniaczków i piękne damy. Dzisiaj jest taki plan, że odpalę Star Warsy, a jak się okaże, że to jebany syf, to wyłączam streama, ok? Mam przygotowanego padzika. Sprawdzimy w ogóle, czy on działa, bo się pierdolił ostatnio tracking na analogu. Jedi Fallen Order, graj. Gramy w nowe Star Warsy. Generalnie ja nie jestem zupełnie fanem Star Warsów, ale podobno ta gra nie wymaga wiedzy o Star Warsach, więc dlatego se zagram. Nigdy w życiu nie widziałem filmu o Star Warsach. W sensie widziałem tak połowę filmu. Bo ktoś oglądał, to się dosiadłem, ale nie widziałem, nie wiem nawet o co chodzi. Wiem, że się napierdalają. Do gry w Star Wars Jedi Upadły Zakon wystarczy mysz i klawiatura, jednak zalecane jest korzystanie z kontrolera. A mam kontroler przecież, nie wykryło mi go? Przesuń suwak tak, aby symbol po lewej był ledwie widoczny. Daję na maksa, kurwa. Czekajcie, ustawię wam to już. Złapię tą gierkę, czy nie? Dobra, złapało z bombą. Gdzie można dać kamerkę w tej grze? W którym rogu? Lewa góra? Na środek? Ile mi zapłacili? No nic mi nie zapłacili, kurwa, no. Baranie jebany. <laughs> Zawartość dodatkowa. Komentarz twórców. O matko, ale nudy. Gramy w grę. Tryb fabularny. Czas na sparowanie. Rycerz Jedi. Aha, bo to poziom trudności, tak? A, jak można zmienić, to wielki mistrz.
Dobra, zaczynamy. Ale emocje, co? Gram na padzie jak coś, przypominam, że gram na padzie. Ale jakby się pierdolił tracking na analogach, to zmieniam na klawiaturę. Bo ten pad jest kurwa taki, powiem wam, szpitalny. O kurwa, mam uszy wypierdala. Sorry, sorry. <laughs> To jak to zmienić? Ale kurwa intro jest. Oglądamy, co? Dobra, zmienię w OBS-ie wam na ciszy. Boxdel.
Słuchaj, nie chcę ci psuć rytmu pracy, ale szef chce na słówko. To będzie niezłe. Oto on, szef.
Na linii 10A wykryto błąd. Klamry się zacięły. Dwóch robotników musi wejść i zaczepić kable.
To nie będzie łatwe.
Gildia podwoi wam wypłaty.
No, Kal, taka forsa, fajna rzecz, co?
Ja wszystko zrobię za kasę, robimy to.
Dobra.
<laughs> Świetnie. Chodź.
No i lubię takie gry, co się mogę utożsamić z bohaterem.
Tędy.
Jestem za tobą.
Dobra, jak się chodzi? Chodź mi ty kurwo jebana. Ty! Nie chodzi. No kontroler. No to czemu nie działa? No jest włączony pad, przed chwilą działał w menu. Dobra, wychodzimy. Nie chodzi się w tej grze? Uwaga, klikam W.
Jestem za tobą.
Chodzę! Ja chodzę w grze. A co on taki kurwa jakiś... Co on zawali kurwa takie o.
Jak się sprintuje? Shiftem? Jak w każdej normalnej grze? To się nie sprintuje chyba.
Jedno widział. Wojny klonów to była jaska.
O kurwa, za mocno myszką machłem, bym się spierdolił.
Wybacz, Kal.
Nie przejmuj się. W porządku?
Tak, wszystko gra.
Kurwa, kamery nie można normalnie
Ale drabina przepadła. Musisz znaleźć inną drogę.
Inną drogę.
Żaden problem. Coś wymyślę.
Widzimy się na miejscu.
Tu jest inna droga, patrzcie. No to niezły Jedi, co nie umie wskoczyć, kurwa, na parę desek, jebany idiota.
Pośpieszcie się! Niewiele brakuje, a skończymy przed czasem. Prawie czuję smak tych kredytów. To dopiero będzie noc. Kończmy tę robotę.
Kurwa, to nie jest lina, już chciałem tam skakać. A to jakiś olej wycieka. Gdzie mam iść teraz? Koniec gry. Przeszłem. Ty, tu chyba trzeba na tą platformę po lewej, co? Jak coś to nie.
Skąd się wziąłeś?
Skąd ty się tu wzięłaś?
Ha?
<laughs> Łysa! Łysa baba! No kurwa, miał się złapać! Ja pierdolę. To za debil. O, to w tamtą. To mało HP. No łap się, kurwa, no! Tu do góry trzeba wejść? Nie, no na dół. Dobra, ja mam lepszy pomysł w takim razie, kurwa, jak ta gra jest taka spierdolona. To ja widzę, że to trzeba rozwiązać inaczej. No czemu w górę? Przecież to nie ma sensu. No to niezłe w górę, kurwa.
Ostatnia próba jest, moi drodzy. No trzymam to jebane, no. Tak jakbym skoczył po prostu niżej. Tak wiesz, i tak op. Dobra, tutaj leciutko, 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 leciutko. Oj, hop. Powiem wam, że wielki mistrz mnie przerasta chyba. Chyba zmieniam na łatwiejszy poziom.
Tędy.
Jestem za tobą.
No ja pierdolę, naprawdę, kurwa. Udałoby się wskoczyć na ten statek, co? Ten, co tu przelatywał. Tylko trzeba się od razu z tego na to wpierdolić. Damy radę, moim zdaniem. Dajcie spróbować raz. Tylko to trzeba zrobić na pierwszej próbie, bo jak już umrzesz...
Tędy.
Jestem za tobą.
No ty, ale po co ja mam zapierdalać, jak może zdążę na statek i już dojdę, nie wiem. Dalej. Dobra, walę go na pizdę. Tu mu sadzę, kurwa, skróta. No elo, kurwo jebana. Teraz ja ci zniszczę.
Wybacz, Cal.
Nie przejmuj się.
Frajer jebany.
Na górze.
Nie, dam radę wskoczyć na ten statek, tylko trzeba speedruna zajebać.
Pójdź tylko na statek separatystów.
Dobra, panowie, teraz fokus.
Nie widziałem Lucrehulka od lat.
Od razu po cutscence biegniemy.
Od lat.
He, nieźle się na nim obłowimy. Dobra, w drogę. Co to?
W porządku? Spotkanie przy klamrach.
Kurwa! Spierdolił mi, nie zdążyłem. No mógł poczekać, jak już widzę, że jadę, kurwa, nie? Typowe.
Dobra, jak się spuścić na dół? Dobra, klikam Z i W i E jednocześnie. No kurwa, baranie jebany, złap się. Dobra, nie, bez kitu ja walę takiego letkiego skoka. A taki leciutki. Ups. S. S, kurwa. I rozwiązałem problem. <laughs>
Patrz, przecinacz już tu jest. Pięknie.
No kurwa, kto ustawia tak debilnie kamerę, że nie wiem, gdzie jest, kurwa,
Hej, czas na nas. Tak, pokaz skończony.
ten.
Szybciej! Musimy skończyć, zanim zaczną ciąć to skrzydło.
Ciekawe na chuj zrobili na tym statku takie jebane metalowe gówno.
Robię tak szybko, jak się da.
Pewnie, żebym się po tym przeszedł kiedyś, jak grę zrobią.
Kal! Musisz użyć dźwigni tam na dole.
O kurwa, prawie nie skoczyłem. Ja na co tu się skacze? Kal, musisz użyć dźwigni na dole. Gdzie jest dźwignia na dole? Bo ja jestem Kal. Na dół? Nie no, na dół to chyba nie. Dobra, skaczę tu. Okej, mamy to. To teraz? Pociągnij.
Zrobione. Teraz ty.
Chodź no tutaj. Myśliwiec Jedi. Ale znalezisko. Prawdziwa żyła złota. Ten wrak leżał tu ze 4 lata.
5.
Ha! Ktokolwiek tym latał, odszedł w blasku chwały. Ci Jedi. Ale tragedia.
Jak chcecie głośniej grę, ciszej?
Zawsze mówiłem, że nie wszyscy to zdrajcy.
Ta, może.
Mamy chyba szczęśliwy dzień. Imperium zdobędzie sporo porządnych materiałów. Tak, rozbieramy tu te statki tylko po to, żeby mogli z nich zrobić nowe. Niezła granda. Wszyscy nadstawiamy karku dla szefów. Na dodatek za Republiki lepiej płacili.
Ej, lepiej uważaj, co gadasz.
Posłuchaj mnie. Znaleźne za ten wrak to twoja przepustka z tego śmietniska.
Myślisz, że chcesz się stąd wynieść?
<laughs> Daj spokój, jesteś jeszcze młody.
Jak ktoś mnie prosił o większe napisy, to dam, bo ja kocham widza.
Nie chcesz chyba skończyć jak ja. Bracie, poznaj swoje przeznaczenie. Zacznij
Coś mało się zmieniło. To dam jeszcze większe.
w końcu żyć.
Jak uważasz? Lepiej już chodźmy.
Nie jakbym mówił do ściany. Co?
Dobra, to dam mniejsze jednak. O kurwa. A to z Club Penguin podjebane. Tak na sankach się kiedyś jeździło. Trzeba było omijać rzeczy. O kurwa.
Rauf, żyjesz?
Kal! Nie mogę się wspiąć!
Rauf! Trzymaj się!
A, gruby leci na dno.
Zsuwam się!
Nie! Nie puszczaj!
Nie mogę!
Essa?
Rauf! Nie!
Nie ginie, kurwa. No kurwa, nie.
Kal! Nie mogę się wspiąć!
No ja pierdolę, no.
Rauf!
Podjąłem decyzję i nie da... Muszę go uratować.
Zsuwam się! Nie mogę!
Rauf!
No kurwa, dezintegruję go.
W porządku, Rauf?
Wszystko gra, tylko utknąłem.
Pilot! Wydostanę nas! Trzymaj się!
Uważaj, Kal!
To skurwysyn.
Uwaga!
<laughs> Pilota zajebał.
Ten złom ledwie lata! Trzymaj się! Rauf, w porządku?
Tak. Dobra. Dobra, musimy...
Musimy iść, dawaj.
Tak. Co się stało? Co tam się stało? Ty to zrobiłeś? Co? To była moc, prawda?
Zapomnij o tym, dobrze? Zaufaj mi.
Ale ja je znam, znam te opowieści. No, słyszałem, są nagrody za takich jak ty.
Rauf, wiem! Wiem.
Tak, dobra. Musimy uważać.
Tak.
Tak.
Goliga Ulancu.
Pierdalaj.